Witajcie, tu Mister Niezłym.pl i zaczynamy nową serię. Dobra, drugi sezon przygód z Minecraft. Sorry, nie przyciszyłem. O, już. Tam seria będzie. Tylko a tam nie na studio, a na sezon drugi. Oh yeah. Ale brzydko, bo wulkan się tu generował. Wichupak. Okej, robimy kill off. Tak się robi kill off. O, czas kopać. Achievement. O tak, achievementa dostaliśmy. Ten odcinek będzie krótki. A, miałem zobaczyć, czy jest to na tym modzie. Potrzebujemy craftinga, trochę tego gówna. Raz, dwa. Chyba nam nie starczy. Ta, nie starczy nam. Przydałoby się jeszcze jedno. Okej, jeszcze jedną partię. Chyba wiecie, co chcecie. Jak powiem do maksa, to wiecie. Gear, czyli taka kółka, kabenda, Automatic Crafting Table. Działa? A, to ten, który utyka. Okej, zostają tam przedmioty.
Przyda nam się. Nasze. A ten po co? Ten by się przydał. Okej, na pewno nie tutaj. Nic nie robimy tutaj, bo to jest bardzo gówniane miejsce. Jak mówiłem, odcinki będą krótkie, ale zarazem coś będą pouczające. O, płaszczka. Okej, my będziemy pościnamy drewno i zakończymy odcinek. Znaczy między odcinkami będzie się niedużo działo. Znaczy dużo będzie się działo, bo w tym... Albo, dobra, troszkę dłużej będzie. Mam limit wykupiony. Chciałem drewna dużo na łódź, aby wywalić stąd. Mam minimapę w razie czego, przydającą się czasami, aby mnie nic nie zaatakowało na pełnym. W razie czego będę wiedział, że na N trzeba iść. Szkoda, że nie mam wiaderka. Bym olej sobie z... Olej czy ropa naftowa. Ale długie. Och, dobra. I odkryłem nowe stworzenie. Zajebiście po prostu. Nie mam gdzie. O, widać już jakiś po mnie. Oh my god. Gdzie coś się nim pod tym źródełkiem? A to przypadkiem nie koniec świata?
Okej, warp point są w razie czego. Widać ląd. Dobra, nie wiem, czy tam znajdziemy drewno, ale co tam? Mamy dwie sadzonki. Zawsze dobrze. O, ul. O, już koniec lądu. Oh my god, dobra. Chciałbym ul zebrać, aby przydało się. Bzyk, bzyk. O, okej, nie powinno już być tych pszczół. O, mamy dirta w razie czego? Oto kwiatki blazów chyba. Kwiatki blazów. Jednak tak. Jesteśmy w dupie. Mamy na miecz, mamy. A mamy dirt. A i mamy dirt. Nie jesteśmy w dupie, dobra. Mam pomysł. Tutaj osiedlimy się. Będziemy bawić w jedno drzewo tu, jedno drzewo tu. A my zaczniemy budowę domu tutaj. Ale nie takiego zwykłego domu. Tylko domu wielkości może całej wyspy. O, miecz chciałem na pewno zrobić. O, i tutaj robimy podrównanie. To nie będę cały czas siedział na tej wyspie. W następnym odcinku zrobimy coś bardziej ciekawszego. Czyli... A może wiecie, ja to zrobię poza odcinkiem.
Ale fajne. <laughs> Bułkę z piachem. Ul kolejny. Może mieczem się to robi? Aby dostać ul. Pułapka na turystów. O, chyba możemy książkę do receptur zrobić, jak dobrze wiem. Tylko przydałoby się... O, dobra, mam miecz. A słońce zachodzi. A to z płaszczki. Chcę ten barwnik spożywczy. Długo się nad mieczem, że nie. Oje. Oje. Okej. Na tym zakończymy odcinek.